Z kim Rzeczpospolita graniczy w tym miejscu? Ze Związkiem Radzieckim czy z Litwą? Ich słup daje dwie odpowiedzi, a nasz pokazuje, że w imieniu korony nie powinniśmy pytać. Vytautas z Danis uważa, że tu, gdzie mieszka on, Litwin, to znaczy we wsi Buraki, jest Litwa. Przeto graniczy sam ze sobą, chociaż uprawiać może tylko tę część własnych gruntów, która w roku czterdziestym czwartym znalazła się po zachodniej stronie zasieków. Wschodnia zamieniła się w zagraniczny ugór.
Labas vakaras, gerbiamieji žiūrovai. Šiandien įvyko Respublikos aukščiausiosios tarybos prezidiumo posėdis. Jame buvo
Chodzi po ludziach Sygit Czepła i zbiera na fundusz pomocy zablokowanej Litwie.
Laba diena. Labas, Jonai.
Zdołano już zgromadzić szesnaście milionów złotych.
Aš čionai vedu rinkliavą, antiblokados fondą mes turime ir padėt Lietuvai norime. Gal ir jūs prisidėsite prie to?
Cieniutkim strumieniem napływają dary dla Litwy. Więcej jest w Puńsku półek niż szpaczek. Osłabły porywy serca, zapadła i zwyciężyła jeszcze raz cisza w miejscu, z którego rok temu przepędzał ją codziennie ruch kilku tysięcy obywateli sąsiadujących ze sobą państw. Szlaki do Europy porasta trawa. Silnie kontrolowana. Związki zawodowe, które dawniej kupowały dla aktywu miejsca na widowni, teraz zajęły całą scenę Teatru Polskiego.
Jesteśmy dziećmi stanu wojennego. Tak, tak, mówi pan Michnik. I inni mówią, no Piotr Ikonowicz dał tutaj swój popis szczególny w tej sprawie. Jaki stanu wojennego? Jakie dzieci? A skąd my się wywodzimy? Tu jak siedzimy. A co Miodowicz robił i inni w czasie, kiedy stan wojenny był, prawda? Zapieprzaliśmy wszyscy na swoich stanowiskach pracy. Tam byliśmy. Tam nas stan wojenny zastał. Ja się cieszę, że pan Kuroń uczestniczy w naszych spotkaniach. Panie Jacku, jak plan, plan pana Balcerowicza, który jest wielce ułomny, Ponieważ zakłada likwidację stanowisk pracy, ponieważ zakłada bezrobocie na podorędziu, czyli na samym wyjściu zakłada bezrobocie. To jak pan nie przedstawi związkom zawodowym i nie zrobimy tutaj wspólnego programu zabezpieczeń socjalnych, to te, powiedzmy, działania pana o niczym nie znaczą.
Program Balcerowicza jest programem rządu, a więc także programem Mazowieckiego, moim i innych. Chcę powiedzieć, że ja się z wszystkimi, którzy tu coś mówili, co do jakby ich opisu sytuacji, w której się znajdują, zgadzam. To znaczy jest tak, że jest całe mnóstwo niesprawiedliwości w udziale, w podziale tego dochodu. I jak kolejarze mówią, że mają za mało, to mają rację. I jak mówią to tkaczki z Łodzi, to mają rację. I jak mówią to służba zdrowia i nauczyciele, to też mają rację. Jeśli by więc rząd miał wymierzyć sprawiedliwość i podnieść wszystkim płace, tośmy to już przerabiali.
Sensacją kongresu było oświadczenie ustępującego przewodniczącego, iż porzuca myśl o ustąpieniu i jeszcze raz wchodzi do gry.
Wiele osób tutaj podważa pańskie kandydowanie. To nie jest wyimaginowane jakieś zdanie tych osób, lecz odzwierciedlenie tego, co się słyszy na dołach.
Przyjechaliśmy przygotowani do wyboru przewodniczącego. Kolega opowiadał się od dłuższego czasu, że nie będzie startował. I teraz jesteśmy w rozterce. Jest to po prostu według mnie troszeczkę nieuczciwa gra.
Ja dużą wagę przywiązuję w swoim życiu, w działalności do uczciwości. Takie słowo jest w języku polskim. Jak widzisz swoją osobę w odniesieniu do Wacka Martyniuka? Bo Wacek ma kaca moralnego.
Pierwszy kongres O P Z Z uchwalił słynny kanon. Jeden zakład pracy, jeden związek. Drugi miał zdjąć polityczny garb z organizacji, ale zdaje się zostawił tę robotę trzeciemu kongresowi.
Ma pan bilet? No Proszę pana, trzy bilety.
Sceny jak z Lourdes albo Jasnej Góry. Jesteśmy tymczasem przed salą kongresową Pałacu Kultury i Nauki ex imienia Józefa Stalina, świętości doszczętnie obalonej. Nie było tu nigdy liczniejszego zgromadzenia jak to przed seansem Anatolija Kaszpirowskiego, psychoterapeuty z Kijowa. Jakiż magnetyzm musi mieć człowiek, który przyciąga ludzi nawet z obszarów rezygnacji.
Dalej jest puste wejście A.
Aha.
Nie wszyscy tędy wchodzą.
A, tak?
To jest jeden bilet, dwa. Proszę bardzo.
Patrysiu, odsuń się trochę od drzwi, może Tozia tam jest z drugiej strony. Ustań tutaj.
To zastanawiające, jak bardzo szukamy źródeł nadziei. To aż niepokojące, jak wielkie mamy potrzeby w tej sferze. Ale to niemoralne, by ktoś, jak uczyniła to Westa, handlował nadzieją po pięćdziesiąt tysięcy od sztuki. Niewiele wiemy o tajemnicy życia i człowieka, za to coraz więcej o jego naturze.
Добрый вечер, уважаемые зрители.
Dobry wieczór, szanowni państwo.
Я вернул себя
Ja y, wróciłem
и вас в свое прошлое.
i przeniosłem was również do swojej przeszłości.
В свое время я провел,
W swoim czasie przeprowadziłem,
кроме работы в больнице,
oprócz pracy w szpitalu,
я работал врачом-психиатром
y, pracowałem jako lekarz psychiatra i psychoterapeuta.
и психотерапевтом. И я хочу предупредить
I chcę uprzedzić
и вас, и врачей,
i was, i lekarzy,
что психотерапия, в частности, мое лечение,
że psychoterapia i moje leczenie
они не, не могут заменить медицину.
nie mogą zamienić medycyny.
Это только лишь ее небольшая часть.
To jest tylko jej niedużą częścią.
Cierpiałam na prurigo piętnaście lat i oczywiście cała skóra była sypana krostami. Minęło wszystko, pozostało na twarzy i pojedyncze we włosach. Jednocześnie po trzydziestu latach rozeszły mi się guzy na pośladkach po iniekcjach syntolutanu.
Od czterech programów, jak oglądałam pana, ustąpiło całkowicie, bo tak chorowałam, że miałam ponad dwieście dwadzieścia nawet ciśnienie.
Я рекомендую вам закрыть глаза
Radzę wam zamknąć oczy
и не задаваться никакой задачей, никакой работой.
i nie zadawać sobie żadnego zadania, żadnej pracy.
Пять, шесть, семь. Многие ждут, что я скажу, что пройдет диабет, язва.
Wiel, wielu z was czeka, aż powiem, że przejdzie cukrzyca, wrzody.
Они даже нервничают, потому что я этого еще не сказал.
I nawet denerwują się, bo tego jeszcze nie powiedziałem.
Pokiwali głowami goście naczelnego architekta Warszawy, co oznacza, że plac teatralny może tak wyglądać i wróży, że będzie tu kiedyś, jak już było przed wojną. Do ratusza chodzi się częściej niż do opery, więc nowy ratusz w starym miejscu zaludniłby tę pustynię, a dostawione kamienice zlikwidowałyby dzisiejsze rozwichrzenie architektoniczne. Teatr zostawiamy w spokoju.
Po tym spacerze Bieruta stało się jasne, że nie będzie północnej pierzei, natomiast będzie rozbiórka, a potem co komu przyjdzie do głowy. Z placu zrobiło się banalne skrzyżowanie z przeciągami. Projekt architekta Janusza Matyjaszkiewicza przewiduje likwidację wszystkiego po stronie Nike i odtworzenie istniejącego jeszcze do czterdziestego czwartego roku kompleksu architektonicznego. Kto się na to pisze, ma szansę zaangażowania własnego kapitału tak blisko opery, że aż wykluczone, że coś nie zagra. Z kim Rzeczpospolita graniczy w tym miejscu? Ze Związkiem Radzieckim czy z Litwą? Ich słup daje dwie odpowiedzi, a nasz pokazuje, że w imieniu korony nie powinniśmy pytać. Witautas z Danis uważa, że tu, gdzie mieszka on, Litwin, to znaczy we wsi Buraki, jest Litwa. Przeto graniczy sam ze sobą, chociaż uprawiać może tylko tę część własnych gruntów, która w roku czterdziestym czwartym znalazła się po zachodniej stronie zasieków. Wschodnia zamieniła się w zagraniczny ugór.
Labas vakaras, gerbiamieji žiūrovai. Šiandien įvyko Respublikos aukščiausiosios tarybos prezidiumo posėdis. Jame buvo
Chodzi po ludziach Sygit Czepła i zbiera na fundusz pomocy zablokowanej Litwie.
Laba diena. Labas, Jonai.
Zdołano już zgromadzić szesnaście milionów złotych.
Aš čionai vedu rinkliavą, antiblokados fondą mes turime ir padėt Lietuvai norime. Gal ir jūs prisidėsite prie to?
Cieniutkim strumieniem napływają dary dla Litwy. Więcej jest w Puńsku półek niż szpaczek. Osłabły porywy serca, zapadła i zwyciężyła jeszcze raz cisza w miejscu, z którego rok temu przepędzał ją codziennie ruch kilku tysięcy obywateli sąsiadujących ze sobą państw. Szlaki do Europy porasta trawa. Silnie kontrolowana. Związki zawodowe, które dawniej kupowały dla aktywu miejsca na widowni, teraz zajęły całą scenę Teatru Polskiego.
Jesteśmy dziećmi stanu wojennego. Tak, tak, mówi pan Michnik. I inni mówią, no, Piotr Ikonowicz dał tutaj swój popis szczególny w tej sprawie. Jaki stanu wojennego? Jakie dzieci? A skąd my się wywodzimy? Tu jak siedzimy. A co Miodowicz robił i inni w czasie, kiedy stan wojenny był, prawda? Zapieprzaliśmy wszyscy na swoich stanowiskach pracy. Tam byliśmy. Tam nas stan wojenny zastał. Ja się cieszę, że pan Kuroń uczestniczy w naszych spotkaniach. Panie Jacku, jak plan, plan pana Balcerowicza, który jest wielce ułomny, ponieważ zakłada likwidację stanowisk pracy, ponieważ zakłada bezrobocie na podorędziu, czyli na samym wyjściu zakłada bezrobocie. To jak pan nie przedstawi związkom zawodowym i nie zrobimy tutaj wspólnego programu zabezpieczeń socjalnych, to te, powiedzmy, działania pana o niczym nie znaczą.
Program Balcerowicza jest programem rządu, a więc także programem Mazowieckiego, moim i innych. Chcę powiedzieć, że ja się z wszystkimi, którzy tu coś mówili, co do jakby ich opisu sytuacji, w której się znajdują, zgadzam. To znaczy jest tak, że jest całe mnóstwo niesprawiedliwości w udziale, w podziale tego dochodu. I jak kolejarze mówią, że mają za mało, to mają rację. I jak mówią to tkaczki z Łodzi, to mają rację. I jak mówią to służba zdrowia i nauczyciele, to też mają rację. Jeśli by więc rząd miał wymierzyć sprawiedliwość i podnieść wszystkim płace, tośmy to już przerabiali.
Sensacją kongresu było oświadczenie ustępującego